Cześć! Przed chwilą byliśmy na konferencji T-Mobile, gdzie właśnie magentowa sieć zaprezentowała nowe zasady działania swojej sieci. W wielkim skrócie, T-Mobile zauważyło, że klienci są bardzo zadowoleni z działania sieci, zauważyło, że wygrywa także w rankingach jakości sieci, zobaczyło również, że niewiele osób z tej sieci odchodzi. No i z tego powodu postanowiło troszeczkę zmienić zasady, no bo do tej pory, co tu dużo mówić, kiedy szliście do operatora i kupowaliście ofertę zazwyczaj na dwadzieścia cztery miesiące, to byliście na nią skazani. Ja sam tego doświadczyłem, bo byłem u jednego operatora przez kilka długich lat, później przedłużyłem ofertę, później on tę ofertę zmienił, nie byłem zadowolony, ja tak naprawdę nie byłem w stanie absolutnie nic z tym zrobić, więc nowe rozwiązanie T-Mobile mnie cieszy, bo w T-Mobile dostajesz teraz trzydzieści dni na to, żeby z tej sieci zrezygnować. Jeżeli nie pasuje Ci oferta, jeżeli coś Ci się nie podoba, jeżeli ogólnie uznajesz, że coś nie tak, po prostu wracasz do T-Mobile i mówisz, że Ci to nie pasuje, a T-Mobile zwraca Ci do tej pory poniesione koszty, no czyli zapewne pierwszy abonament, być może koszt telefonu, jeżeli go zwrócisz, ale tak naprawdę tego nie wiem, bo to są szczegóły, które trzeba po prostu dogadać w salonie i samodzielnie sprawdzić.
Chcemy tą promocją, którą dzisiaj od, y, uruchamiamy, czyli promocję, gwarancję, satysfakcję albo zwrot pieniędzy, chcemy pokazać, że ten nonsens czy ten absurd, który istnieje na rynku telekomunikacyjnym, chcemy go trochę y, skrócić. To znaczy chcemy dać użytkownikom, którzy do nas przyjdą, którzy podpiszą albo umowę abonamentową, albo kupią nas karty prepaid, chcemy dać im możliwość wytest-, przetestowania sieci i chcemy dać im możliwość zwrotu y, pieniędzy w przeciągu trzydziestu dni, jeżeli nie będą zadowoleni.
I część z Was może się zastanawiać, ale jaka ta oferta w ogóle jest? Przecież w ogóle o niej nie powiedziałeś. No otóż T-Mobile tak naprawdę też o niej nie powiedziało, bo ta oferta się nie zmieniła. Nadal mamy do czynienia z taryfami S, M i L, które kosztują kolejno trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć oraz pięćdziesiąt dziewięć złotych bez telefonu, albo osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto dwadzieścia dziewięć złotych z telefonem. No i co one oferują? Nielimitowane rozmowy, es em esy, em em esy i tak dalej, a do tego paczkę danych pięć, piętnaście albo trzydzieści gigabajtów. Więc na tym polu nic się nie zmieniło, T-Mobile po prostu poprawiło obsługę klienta, dodając możliwość zrezygnowania z tej umowy w trakcie pierwszych trzydziestu dni. I mam nadzieję, że wprowadzenie tej oferty przez T-Mobile zmieni coś na całym rynku telefonów komórkowych, a raczej ofert komórkowych. No bo tutaj spodobała mi się jedna rzecz. Powiedziano ze sceny, że kupowanie oferty na dwadzieścia cztery miesiące na podstawie obietnic to jest jakiś nonsens. Ja się z tym absolutnie zgadzam i mam nadzieję, że skoro T-Mobile wprowadziło możliwość sprawdzenia swojego abonamentu, to zrobią to także inni operatorzy już w najbliższej przyszłości.
A jeżeli mówimy o nonsensach, to T-Mobile wspomniało o jeszcze jednym. Otóż magentowa sieć nie mogła powstrzymać się przed pewną uszczypliwością w stosunku do konkurencji i powiedziało, że obecne reklamy dotyczące pięć G to jest właśnie nonsens, bo wszystkie sieci, które się tym chwalą, tak naprawdę albo nie mają sieci, albo za wcześnie się chwalą, albo dopiero wprowadzają i tak dalej. I T-Mobile powiedziało, żeby uspokoić innych, dlaczego my o tym nie mówimy. Otóż T-Mobile o tym nie mówi z jednego prostego powodu.
My nie mamy zamiaru proponować, oferować i reklamować usług, które nie istnieją albo które są niedostępne dla klientów. Oczywiście pięć G jest bardzo ważnym tematem, ale yy, i oczywiście jest to temat numer jeden w tym roku. Yy, jesteśmy do niego przygotowani. Yy, mamy już zbudowane osiemset stacji, które są w stanie obsłużyć technologię pięć G na paśmie dwa tysiące megaherców. Do koło, do połowy roku będzie kolejne osiemset stacji, ale i później oczywiście bierzemy udział w przetargu o wyższe pasmo. Natomiast nie to jest tym, co klient potrzebuje, bo klient potrzebuje coś faktycznie mieć, sprawdzić, kupić i być z tego zadowolony. I stąd nasza promocja, i stąd nasza oferta. Nie chcemy mówić o tym, czego nie mamy, co nie jest dostępne, tylko chcemy o tym mówić, co może sprawić klientowi satysfakcję.
Więc podsumujmy. Mamy tę samą ofertę, ale bardziej nastawioną na użytkownika. No i T-Mobile niedługo wprowadzi sieć pięć G i to są najważniejsze nowości, jakie T-Mobile miał do przedstawienia na tym spotkaniu.